Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku Strzelca na Waszym czytaniu listopadowym. Wejrzymy sobie w energie, jakie w okolicach znaku Strzelca mogą się pojawiać w listopadzie. Oczywiście przypominam do znudzenia za każdym razem, że to są czytania ogólne, więc nie ze wszystkimi będą rezonowały. Jeżeli z Wami nie rezonują, to tak bywa, <laughs> moi drodzy, tak bywa. Na czytania konkretne odnośnie Waszej sytuacji prywatnej, konkretnej, zapraszam naprawdę na czytania prywatne. Te czytania mają na celu nazwać pewne energie, zaznaczyć pewne energie, jakie mogą się w okolicach tego znaku pojawiać w listopadzie, ale tak jak mówię, możecie mieć, wystarczy, że macie, nie wiem, strzelca w Marsie, który jest, znaczy strzelca w Marsie, Marsa w Strzelcu, który bardziej Was warunkuje na przykład w listopadzie, a Wasz słoneczny strzelec jest w ogóle przytłumiony przez, nie wiem, znak panny, który macie w Wenus, który totalnie w listopadzie na Was będzie oddziaływał z powodów X, Y, Z. I to nie będzie rezonować. Natomiast generalnie pewne energie mogą zostać nazwane dla Waszej rozrywki. Więc, moi drodzy, zapraszam. Możecie sobie zobaczyć, co dla Was los <laughs> przygotował w listopadzie, moi drodzy strzelce. Bierzcie oczywiście to, co z Wami gra. Jeżeli coś z Wami nie gra, to jest czytanie ogólne, więc nie będzie na pewno z każdym rezonowało. Napiszę sobie taką, myślę, formułkę, jak są te, że przed użyciem zapoznaj się z lekarzem lub farmaceutą, to będę po prostu to czytać za każdym razem na początku i mówić, że to są czytania ogólne i nie wszystkimi będą rezonowały. Strzelec z jaką energią wchodzi w listopad? Ósemka mieczy odwrócona. Co zostawia za sobą, co odchodzi do przyszłości? Czwórka buław odchodzi do przyszłości. No to nie najlepiej, ale dobra. Kierunek, w jakim strzelec zmierza w listopadzie. Rycerz mieczy odwrócony. No słuchajcie, strzelec, generalnie tak. Tutaj całkiem dobrze ta ósemka, odwrócona ósemka mieczy, że się pojawiła, bo jest faktycznie szansa do tego, żeby wyjść z pewnych jakby ograniczających nas przekonań, bo o tym jest generalnie ósemka mieczy w największym skrócie. To są jakieś ograniczające nas przekonania, które więżą nas we własnej klatce, własnej głowy.
Tutaj jest pokazana taka droga do ekspansji trochę, mam wrażenie, bo tutaj w tym Rycerzu Mieczy, odwrócę sobie, żebyście lepiej widzieli te karty. Co odchodzi do przeszłości? Teoretycznie dobra karta, bo czwórka buław to jest karta takiego bezpieczeństwa, poczucia bezpieczeństwa, pewnych ram, pewnego domostwa też. Natomiast mam wrażenie, że tutaj jest taka droga do ekspansji pokazana, czyli wy w pewnym momencie, w tej przestrzeni, którą sobie stworzyliście, poczuliście się trochę, czy czujecie się trochę ograniczeni. I ja nie mówię, że was ograniczają cztery ściany, czy że was ogranicza miejsce, w którym jesteście, chociaż tak też może być, czy was ograniczają, nie wiem, ludzie, z którymi mieszkacie na przykład, ale prawdopodobnie ograniczają, czy ograniczały was własne przekonania na jakiś temat. I tutaj jest fajna okazja do tego na początku listopada zwłaszcza, żeby z tego wyjść. Generalnie wychodzicie z tego, wyrywacie się z tego. Może byście na przykład się chcieli gdzieś przeprowadzić w jakieś inne miejsce, albo nie wiem, dobudówkę zrobić, albo sobie, nie wiem, przemeblowanie w domu zrobić, bo taki macie kaprys, albo coś związanego z przestrzenią, którą należałoby poszerzyć, powiększyć, otworzyć. To też może być otworzenie przestrzeni na zewnętrze, czyli na przykład na innych ludzi, czyli na przykład, nie wiem, wzięcie współlokatora, jeżeli jesteście w takiej sytuacji, albo otworzenie domu, zaproszenie do siebie kogoś, zaproszenie ludzi. To się może też z tym wiązać. Energia w kierunku, jakiej idziecie, tutaj ten rycerz mieczy, on jest pokazany tak bardzo ekspansywnie. To jest takie uwolnienie myśli. Tutaj jest takie, jak już, że tak powiem, wychodzicie z tego swojego takiego przytułku bezpieczeństwa, przytułku, no jakby, ale wiadomo o co chodzi, ograniczającego. Otwieracie tą klatkę tej głowy i wy jakby uwalniacie swoje myśli, to tutaj tak naprawdę cały listopad dla Was generalnie wiąże się właśnie z uwolnieniem myśli, z pozwoleniem sobie na to, żeby puścić wodze fantazji, ale nie takie wodze fantazji jak, nie wiem, w Paziu Kielichów, tylko takie wodze inwencji. Wiecie, o co chodzi? Tutaj jest bardzo sprzyjająca energia do wpadania na jakieś pomysły, do inicjowania jakichś pomysłów, do innowacji. Tu może być, jeżeli na przykład, nie wiem, pracujecie w technologii albo pracujecie w jakimś zawodowo w czymś, gdzie się wymyśla jakieś rzeczy, jakiś taki inwentarz, to faktycznie jest bardzo dobra energia tutaj, bardzo fajna. To może nawet mówić o jakimś takim, wiecie, stworzenie we własnym domu jakiegoś laboratorium, w którym będziecie tworzyć pomysły, kreować. Tu jest dużo inspiracji, tu jest też słowo pisane, rycerz mieczy to jest też, wiecie, dziennikarz, nie wiem, prawnik, jakiś też pisarz może być, nawet na tej karcie, jak widzicie, to jest osoba, która kreuje słowem, która analitycznie, umysłowo, intelektualnie, ale kreuje, ale jest ta ekspansja i poszerza.
Więc tu jest tak naprawdę bardzo ładnie pokazane zerwanie z jakimiś ograniczającymi przekonaniami umysłu, poszerzenie swojej przestrzeni własnej, także domowej, ale przede wszystkim swojej przestrzeni, którą Wy kreujecie, którą tworzycie, którą robicie wokół siebie, no bo nasze domostwo, nasz dom to jest nic innego jak tylko materialna manifestacja naszej przestrzeni własnej. Więc tutaj jest bardzo fajna okazja do tego, żeby faktycznie w tym kierunku iść i w tym kierunku się rozwijać w tym miesiącu. Uwolnienie myśli, uwolnienie intelektu. Strzelce. Jakie wyzwanie czeka na strzelca w listopadzie 2021? Największe wyzwanie. Karta Księżyca, moi drodzy. Co musicie poświęcić, co musicie zostawić za sobą? Królowa Buław w odwrocie. I co nowego wejdzie w wasze życie, co zyskacie, mierząc się z tym wyzwaniem? O, dawno nie było siódemki mieczy, która wypadała prawie że u każdego. Słuchajcie, największym wyzwaniem tak naprawdę na drodze do tego uwolnienia myśli i własnych przekonań i ograniczających blokad umysłu jest no generalnie co? No my sami, tak? Karta Księżyca to jest nasza podświadomość, to jest nasz cień, to są nasze wewnętrzne takie ciemne strony, w które my nie do końca chcemy zaglądać, a które tak naprawdę blokują nas przed tym uwolnieniem myśli, przed tą ekspansją. To są rejony, w które musimy się zagłębić i Wy w listopadzie macie dobrą okazję do tego, żeby wejść w tą podświadomość, zagłębić się w tą swoją taką ciemną stronę, tam pogrzebać i stamtąd wyciągnąć wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby tutaj się uwolnić. To, co trzeba poświęcić, to, co trzeba zostawić za sobą. Tutaj mamy Królową Denarów, która wypadła w odwrocie, też przypominam, czyli bardzo mocne przywiązanie do materii, bardzo materialistyczne podejście do życia, szukanie też takiego punktu poczucia bezpieczeństwa. Przepraszam, musiałam łyczka. Poczucia bezpieczeństwa i stabilności, stabilizacji w materii, w pieniądzach, w dobrobycie, w tym takim domowym, znaczy nie domowym, tylko takim materialnym wymiarze domu, domostwa, materialnym wymiarze przestrzeni, którą kreujecie, a nie emocjonalnym albo intelektualnym wymiarze przestrzeni, którą kierujecie. Bo tutaj jest... Księżyc to są emocje, tu mamy ten intelekt, tą stronę, w którą wyjdziecie, uwolnienie myśli, a tu jest uwolnienie emocji z podświadomości. I to wszystko buduje Wam tą Waszą przestrzeń i to wszystko pozwala Wam się uwolnić i to pozwala Wam na tą ekspansję. Przełamać to takie materialne podejście, takie ziemskie podejście, doczesne podejście do przestrzeni domu i domostwa. Więc tutaj jest Dobra szansa w tym wyzwaniu, tylko no trzeba, że tak powiem, podjąć się tego wyzwania i zanurkować w te głębiny podświadomości z odwagą, odważyć się na to. Co nowego wejdzie w Wasze życie? Mamy tutaj siódemkę mieczy bardzo przewrotnie, ale myślę, że ta siódemka mieczy tutaj w tym co nowego może pokazać Wam nowe, sprytne, bo to jest karta, dobra, to jest karta złodzieja, to jest karta takiego, wiecie, trochę hochsztaplera, ale to jest jednocześnie też karta sprytu. I myślę, że tutaj w pozytywie ta karta może pokazać Wam nowe, sprytne sposoby, mądre, takie intelektualne, inteligentne sposoby na to, w jaki sposób poszerzać tą swoją przestrzeń, w jaki sposób tą swoją ekspansję wprowadzać, w jaki sposób dalej to jakby rozwijać się też. Z mądrym wykorzystaniem swojej podświadomości, z mądrym oderwaniem się od przywiązania do doczesności, do materialnych, że tak powiem, sterowników i otworzenie tej klatki w mądry, sprytny sposób i dalsze rozwijanie się w mądry, sprytny sposób. Tu jest też, jeżeli jesteście w takiej branży właśnie, tak jak powiedziałam to na początku, która coś wymyśla, albo dziennikarzem, jakimś śledczym też może być, tutaj mogą się pojawić faktycznie rozwiązania też. Tu może być jakieś takie przełamanie śledztwa, podejście do tematu w inny sposób, w sprytny sposób. Tu może, jeżeli to jest bardzo jakby konkretna sytuacja, no ale może jest jakiś strzelec, który mnie ogląda, który w takiej sytuacji jest, że jesteście jakimś, wiecie, detektywem albo śledczym i nie możecie rozwiązać sytuacji, nie możecie dojść do tego, co na przykład, nie wiem, kto zabił, no już dobra, ale wiecie, o co chodzi, tego typu energetyka. No to tutaj mówi faktycznie odważnie skierować się do swojej podświadomości, tam się mieszczą różne, może trochę podstępne, może takie, wiecie, trochę inteligentnie podstępne sposoby, jak podejść na przykład tą osobę do tego, żeby się przyznała na przykład do jakiegoś czynu czy czegokolwiek. Wiecie, tego typu energia. Ale to faktycznie jest szansa, żeby weszło w Wasze życie w tym miesiącu. Dobra okazja do tego, żeby zanurkować w podświadomość, zmierzyć się z tym, faktycznie spojrzeć na to wszystko, co Was blokuje i też na to przywiązanie do materii. Z tym się trzeba pożegnać, bo to Was ogranicza po prostu, ogranicza i Was blokuje i zatrzymuje w miejscu, a Wy potrzebujecie ewidentnie tutaj ekspansję intelektualną, emocjonalną, a nie tylko dorobek i zarobek, moi drodzy. Co przyjdzie z zewnątrz do Strzelca w miesiącu listopadzie 2021? Listopad 2021. Teraz mam cały czas wrażenie, że w poprzednim czytaniu mówiłam lipiec, ale może nie. Z zewnątrz do Strzelca co przyjdzie, proszę.
Znowu te dwie karty, znowu te dwie karty. Ósemka buław w odwrocie przyjdzie z zewnątrz, niewiele przyjdzie z zewnątrz do Was. Niewiele przyjdzie z zewnątrz do Was, strzelec. To wszystko trzeba od wewnątrz. Ta cała praca tutaj, ten cały spryt, ten cały intelekt, to wszystko tutaj trzeba wymyślić samemu. Tutaj z zewnątrz nic nie przychodzi. Tutaj odwrócona ta karta ósemki buław mówi o tym, że nikt do Was nie przyjdzie z gotowym rozwiązaniem, z pomysłem. Wszystkie jakieś informacje może, na które czekacie, które miałyby wyjaśnić to śledztwo, które prowadzicie, no nie przyjdą do Was. Sami musicie pokombinować, sami musicie sprytem i, że tak powiem, taką, wiecie, takim pogrzebaniem w temacie, takim wgłębieniem się w jakiś temat, po prostu poszukać, doszukać się danych, bo tu są problemy w komunikacji, z przepływem informacji, z komunikacją generalnie, no tego nie będzie. To możecie sami od wewnątrz na siebie liczyć i sami od wewnątrz po prostu próbować, że tak powiem, się dokopywać do pewnych informacji, bo mogą być tutaj utrudnienia takie komunikacyjne. Co do Was jeszcze z zewnątrz nie przyjdzie, no raczej nie przyjdą takie rzeczy, które są związane z jakąś dynamiczną zmianą, dynamiką ogólnie. Raczej tutaj to Wy musicie być tym inicjatorem tych wszystkich rzeczy, tych wszystkich zmian. I tak jak powiedziałam, to wszystko powinno raczej z Waszego wnętrza iść niż z zewnętrza, bo tutaj energia jest wyhamowana na zewnątrz. Nawet powiedziałabym, zaryzykowałabym stwierdzenie, że mogą się pojawić ludzie, którzy będą Was stopować i spowalniać. Także tak na to uważajcie. Energia wychodząca. Z jaką energią wychodzi strzelec z listopada 2021? Szóstka kielichów, ciekawe bardzo to jest. Powiem tak, bardzo, bardzo fajna energia, bardzo dobra energia, energia dużo spokojniejsza niż na początku na pewno. To uwolnienie tych emocji, to uwolnienie i ta ekspansja emocji i też intelektu, ta taka innowacyjność będzie się wiązała z bardzo mocnym też takim ugruntowaniem się, ale nie takim, jak powiedziałam na początku, żeby tego unikać, takim bardzo materialistycznym ugruntowaniem się, ale tu jest takie ugruntowanie, wiecie, bardziej emocjonalne w takich korzeniach rodzinnych. Tutaj są bardziej takie poczucie swojego miejsca, że to miejsce, które wykreujecie dla siebie, jest takie wasze, że to nie jest tylko, wiecie, piękny dom, piękna posiadłość, albo na przykład posiadłość rodziców, albo jakiś dom, który macie, nie wiadomo jaki, takie bardzo materia, ale w którym wy się po prostu dusicie i męczycie i wy byście chcieli coś swojego i swoją tą ekspansją poszerzać i tworzyć coś swojego, tak tutaj macie coś takiego właśnie emocjonalnego swojego. To jest ten dom, w którym już jest ten duch, już jest ta energia, już jest nie tylko materia, ale też to uczucie. To poczucie, że otworzyliście się, zaprosiliście do tego swojego wnętrza też innych i możecie razem się cieszyć, razem celebrować, razem być w tym miejscu na ziemi, w którym jesteście. Więc generalnie bardzo fajna energia tutaj, bardzo, że tak powiem, optymistycznie nastrajająca na ten listopad. Jeżeli z tym wyzwaniem, które tutaj się pojawiło w tym księżycu, uda Wam się poradzić w tym miesiącu, nie przerazicie się tą własną głębią i tą własną podświadomością, to jest naprawdę szansa na fajny rezultat, na fajne takie osadzenie się, znalezienie swojego miejsca na ziemi, otworzenie się na innych, zaproszenie innych do swojego życia, do swojego wnętrza, albo stanie się razem też z innymi ludźmi, takim kolektywem, który po prostu nie jest ograniczony żadnymi blokadami umysłu, żadnymi sprawami, żadnymi też takimi kwestiami, w których trzeba, wiecie, się przekrzykiwać ze sobą, walczyć, udowadniać coś, podchodzić kogoś intelektualnie albo nie. To jest wszystko na miejscu. Tu jest taka sielaneczka nawet, ta karta nawet, to jest taka sielanka, no ale jakby to będzie wasza zasługa waszej ciężkiej pracy, ta sielanka, więc to nie będzie taka, wiecie, sielanka, sielanka, tylko naprawdę bardzo ładny rezultat, myślę, w listopadzie. Dla strzelca jaka rada w listopadzie, proszę. Rada. No, rada, słuchajcie, nie uciekajcie od swoich lęków, nie uciekajcie od swoich problemów, nie uciekajcie od swojej podświadomości też, która może roić i może, wiecie, potęgować jakieś takie lęki, bo tutaj w tym wyzwaniu ewidentnie w tej karcie Księżyca jest nawołanie do tego, żeby wejść w siebie, w swoją podświadomość, zrobić tą introspekcję. To Wam pomoże fajne rozwiązania znaleźć i tą ekspansję faktycznie przygotować dla siebie. Natomiast no tu może być ciemno. Tu może być ciemno. Schodzicie pod powierzchnię, wchodzicie w swój cień. To może być ciemne, to może przerażać, to mogą być nawet czasem jakieś nieprzespane noce, ale nie bójcie się tego, stawcie temu czoła. Przewalczcie to, dacie radę to zrobić, nie odwracajcie od tego wzroku, nie uciekajcie od tego, bo to Wam przyniesie naprawdę fajne, spokojne uczucia i znalezienie takiego swojego miejsca. Takie, wiecie, tak jakby posprzątanie tej piwnicy w tym domu. Takie, albo tego strychu, na który wiele, wiele lat nikt nigdy nie zaglądał i po prostu tam jest syf, kiła i mogiła i nie wiadomo co, a tak naprawdę tam są właśnie te przekonania, które tutaj Was ograniczają. Żeby się tego pozbyć, trzeba zejść pod powierzchnię, trzeba wejść trochę w tą podświadomość, pogrzebać tam i nie bać się, bez lęku. Tam nie jest nic strasznego, tam są po prostu Wasze własne myśli, tak naprawdę. One są bolesne, są nieprzyjemne, mogą przerażać, to jest wszystko oczywiście oczywiste, natomiast Warto po prostu, warto, strzelce. Taki listopad, bardzo dużo znaków miało w ogóle w listopadzie, też właśnie taką introspekcję, takie wejście do wewnątrz. No, to jest też taka pora roku, która sprzyja właśnie temu, żeby się trochę wycofać ze świata zewnętrznego, właśnie wejść głębiej w siebie, poszukać tam odpowiedzi, poszukać jakby tego, co może nas blokowało, co może nas blokować i po prostu poradzić sobie z tym. Przekaz runiczny dla strzelca, bardzo proszę. Mamy tutaj urus, czyli wytrwałość, czyli właśnie taką siłę. Nie tylko wytrwałość, ale taką, brakuje mi słowa, bo to jest taka pierwotna wytrwałość, taka siła bizona po prostu, dzikiego zwierza, która jest w każdym człowieku. O tym mówi ta runa. Runa Urus mówi o takiej pierwotnej wytrzymałości i wytrwałości do poradzenia sobie z najtrudniejszym nawet swoim cieniem, czy jakąś przeszkodą, czy z tym takim poradzeniem sobie z własnymi lękami też i z własną podświadomością, bo tutaj w tych kartach to nie jest nic z zewnątrz nawet. Z zewnątrz tu jest generalnie nic nie ma z zewnątrz w tym miesiącu, to jest po prostu stagnacja, odwrócona ósemka buław. Natomiast to, co może być faktycznie trudne i wymagające tej takiej wytrzymałości i wytrwałości w tym miesiącu, to jest wasza własna podświadomość, wasze własne lęki. Więc tutaj trzeba wytrwałości i wytrzymałości do tego, żeby faktycznie stawić temu czoło bez lęku, jak wiecie, wojownik. Ta runa mówi też o uzdrowieniu, właśnie teraz patrzę. Rada brzmi tak. Nie uciekaj od własnej mocy. Jej zaprzeczanie zawsze niesie brak pomyślności. Konieczna jest konfrontacja z własnymi słabościami i brakiem pewności. Moi drodzy, to jest runa uzdrowienia i wytrzymałości, także zachęcam do tego, żeby... Ona generalnie nie jest taka podwójna, to ona jest tak jakby taka. No taka jak to, ta pierwsza litera tutaj. Możecie sobie na przykład, nie wiem, zrobić amulet z tej runy na listopad, bo to Wam się naprawdę przyda i warto będzie po prostu zmierzyć się ze swoimi słabościami i je pokonać. Bo je pokonacie, bo jakby jestem tego pewna tutaj z tych kart. Tylko po prostu wytrwałości i wytrzymałości. Moi drodzy strzelce, pozdrawiam serdecznie.